No niestety niektórym osobom z mojej klasy nie udało się zdać i większość z nich będzie podchodziła do poprawki. Jak widać, mi się zdać udało.
Nie rozumiem fenomenu tej gry, bo jesteś aspołeczna, a to jest gra dla osób, które lubią gadać. O, cyk, pyk. Kurde, wyszła nam jakaś anorektyczka, Boże święty leśny, co ty robisz? Dobra. Czemu te movistarki są tak anorektyczne, w sensie hello M S P, do, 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 do przesady, one są takie chude. Masakra po prostu. Nie ma. Dobra, będzie Chinką, no nie.
Już wkrótce Frankensłodziak ożyje. Najpierw trzeba zaopatrzyć go w mózg. To raczej tobie przydałby się mózg. No, seksmasterka wygląda bardzo żywo, więc damy jej lajka. No, oczywiście, że żywa, także dam lajka. No i tutaj też damy lajka, bo czemu by nie.
Pająkiem może. Podejrzewam, że wolę Pikachu jako pająka, bo on jest taki seksowny. No a ciekawe, dlaczego takiego maila dostałam, jak pamiętam swoje hasło, bo przed chwilą byłam na moim koncie. A no bo dzieciom się nudzi i nie mają co robić ze swoim życiem i postanawiają włamać mi się na konto, co i tak, i tak im się nie uda. Tak, denerwuje mnie to. I
Kolejną część tej oto serii. No i możecie jeszcze napisać, czy podoba wam się nowa oprawa wizualna tego oto filmiku.
Spójrzcie na moją pracę graficzną.
O, hajo wszystkim, ja jestem Leśny, troszeczkę Queen of the Black, może troszeczkę.
Halo, dziękuję za donatę.
Julci mogę jakiś włoski nick X X Julci X wiem mały L V L ale to zapasowe konto zero kropka siedemdziesiąt trzy P L.
Nie nadążam. Halo, gdzie jest tekst? Nie ma tekstu. Jest tekst? Nie ma tekstu.
K jeden złoty i czternaście groszy.
Śpiewać, a ja muszę powiedzieć dziesięć łamańców językowych, czekajcie. Bo tam były dwa donaty za piętnaście złotych, czyli łamańce językowe, dobra. Idę no nostre krakre mia tulis manore sarna tormia krakre mia lis manore kret Maria.
Kajetan sto dwadzieścia trzy ma dotarł z M S P K jeden jeden zero dziewięć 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 zero kropka siedemdziesiąt trzy P L.
Idę i nostre omijam ten kre, nie idę tym torem, bo tulis manore krakrę omija kret Maryja.
Nowa piętnaście Kolumba dwa złote i osiemdziesiąt pięć groszy.
Sanią, o, o, zbuntowany anioł, o, o, zbuntowany anioł, o, mam live'a, mama. Zbuntowany anioł, o, o. Jezu, wynoś się, mamo, ponieważ powiedziałam, że za chwilę pójdę się umyć, a jeżeli do ciebie to nie dociera, to bardzo serdecznie gratuluję. Mam live'a i mogłabyś stąd wyjść.
A ja mam live'a. Mam dosłownie, że e, te zasady są głupie. Momia w regulaminie się tłumaczy tym, żeby chronić dzieci przed jakimiś, e, bo mieli pisać tam do dzieci. E, no ogólnie to właśnie tym się bronią, ale szczerze powiedziawszy, to każdy może wpisać sobie fejkowe dane. Ja im to napisałam właśnie, że to jest dosłowna głupota e, i że każdy może stworzyć sobie konto, wpisać fałszywe dane e, i że ja na przykład jeszcze dopisałam, że ja nie będę kłamać i że faktycznie mam, ale że to jest też niesprawiedliwe, że inne osoby, które mają powyżej osiemnastu lat, dostały na przykład ostrzeżenie albo nie dostały bana, a dlaczego ja mam dostać, a oni nie, i że to jest niesprawiedliwe. E, I jeszcze dopisałam, że powinni e, brać e, przykład od Movie Star Planet, bo w regulaminie Movie Star Planet jest coś takiego, że gra jest przeznaczona chyba tam od któregoś roku życia do piętnastego e, i nie zaleca się grać osobom powyżej osiemnastego roku życia. Nie zaleca się, czyli nie jest to zakazane. I po prostu im wprost napisałam, żeby brali przykład, bo to jest po prostu szkoda gadać, nie? Pamiętam już tej piosenki. Ale dobra, miałam śpiewać, to będę śpiewać i będę śpiewać po cichu, jakby coś. Bo tata śpi, a moja matka się stara, żebym kończyć. Ty, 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 ty. Boję się dziś przyznać, że kiedyś myślałam, że miłość to sen i dla ciebie, e, siebie, sorry. Ale iść po krawędzi stąpać częściej.
Lecz wtedy pojawiłeś się ty, tygrysku. Zmieniłeś całkiem reguły gry, tygrysku.
Nie pisz tego, nie pisz tego, nie pisz tego.
Dlaczego?
Bo to słychać, jak tak pykasz. Jak można zrobić dwa błędy w trzy, w trzyliterowym słowie? Tutaj oczywiście musiała napisać z X-ami, bo jest taką hakerką, że nie umie bez. Haker, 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 haker.
Czarny haker.
Dziwne statusy. Nebo ja, ja prosto tutaj nie wiem, jakiś Hi Sisters, jakiś czarny. To znaczy, so, sorry YouTube, to nie było obraźliwe, po prostu on jest czarny. O, widzę tutaj bardzo stylowy y, look. Ktoś ma L G B T Władek sześć dziewięć, bardzo y, ładne. Jestem prezesem korporacji, korporacjon, okej. Jestem parówką. Fajnie, miło poznać. Abandoned Devil. Fu, co on ma na twarzy? O, wow! Lemon, co ty robisz ze sobą? Jesteś... Wyglądasz, jakbyś uciekła normalnie z psychiatryka. Kupa Zula Hacker. Koko, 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 koko. Słonio człowiek. Grand Punk.